Pan Patryk pokazuje miejsce, w którym jeszcze cztery dni temu stał dom. Dom jego i jego rodziny stał tu od trzystu lat. W nocy z trzydziestego kwietnia na pierwszego maja spłonął. Ale pan Patryk pokazuje nam także miejsce swojej pracy. Warsztaty terapii zajęciowej, w których jest rehabilitantem. I mówi, że tam pomoc przyda się bardziej. Nie prosi o nic.
No tylko dzięko- dziękować naprawdę, że tak w Polsce, jest tyle w Polsce dobrych ludzi i są, i są naprawdę dobrzy ludzie. Wszyscy się może tam gdzieś kłócą, coś tego nie tak, ale w chwili tragedii po prostu jest takie zjednoczenie, że no po prostu no, no masakra po prostu, że no aż, aż się chce płakać z tego powodu. Może nie, no, że ludzie się tak potrafią zjednoczyć, nie? Wszyscy.
O postawie mieszkańców Liszkowa i okolicznych miejscowości mówią zresztą także inni.
Sąsiady, nie sąsiedzi, wszyscy w koło, sąsiednie wsie. Widziałem ludzi z Fernandowa, widziałem ludzi z Fanianowa, widziałem ludzi z Dębna, nie? W nocy, w nocy, wszyscy przy tych meblach, wszyscy, wszyscy no, no po prostu pomagali, co się dało, nie?
Pomagali nie tylko w ratowaniu dobytku podczas pożaru, ale już rano następnego dnia w strugach deszczu rozbierali pozostałości po domu rodziny Sękowskich. Rodzina jest bezpieczna, nikt nie ucierpiał, mieszkają u bliskich. Nie czekają na nic, biorą się do pracy, a plan jest ambitny. Boże Narodzenie w nowym domu. Rodzina wierzy, że przy takim wsparciu wszystko się uda.
Pogorzelcy mogą liczyć przede wszystkim na wsparcie z naszej strony we wszystkich przedsięwzięciach, które będą teraz podejmowane. Zapadła decyzja, że dom będzie odbudowywany, w związku z tym chcielibyśmy się absolutnie zaangażować w cały proces inwestycyjny od początku do końca. Wszystkie trudne sprawy, które będą do załatwienia, chcielibyśmy jak najszybciej przyspieszać.
A spraw będzie zapewne sporo. Na szczęście rodzina Sękowskich nie została sama.
To jest deklaracja, to jest zobowiązanie.
I chociaż o nic nie proszą, przydadzą im się materiały budowlane. Pomocy można również udzielić, wpłacając pieniądze na konto Fundacji Złotowianka.